Hej, witam was w kolejnym tygodniku na moim kanale, jest już to drugi tygodnik. W tym tygodniu oczywiście cztery kanały do polecenia, parę informacji yy, o seriach i w ogóle. No więc zaczynajmy tak. Mój kanał ma pięćdziesiąt czterech yy, widzów, przybyło troszeczkę, no mniej niż w tamtym tygodniu, lecz przybyło fajnie. tysiąc trzysta jeden wyświetleń, bardzo fajny wynik jak dla mnie, jak sam początek, prawda? Tak, teraz przejdźmy do filmów. Krótki ten, yy, grafika się nie zmieniła, więc fajnie. Przejdźmy tutaj. Ostatnio był to tygodnik, tak? Ostatni tygodnik, dwadzieścia sześć wyświetleń, bardzo fajnie. Yy, tak, i tu od ten tydzień to jest jakby zmiana mojego kanału na nowsze serie i takie w ogóle na zmiana, zmiana kanału. Znaczy ten sam kanał, ale ciutkę inne serie. Więc opowiem wam teraz o tych seriach, tak. Poniedziałek Grand Theft Auto San Andreas, witałem w Los Santos. Pierwszy przyjazd C J'a do Los Santos, a także początek świetnej historii w grze G T A San Andreas, jednej z bardzo fajnych, bardzo fajnych gier. trzydzieści dwa wyświetlenia, bardzo fajnie. Następną rzeczą Fable, bardzo stara gra, może nie taka bardzo stara, lecz ma, mam do niej bardzo wielki, wielki sentyment. Jest to Fable, zapomniane opowieści. Tutaj Mirosław Wielkoręki to jest, jak obejrzycie, to wiecie o co chodzi. Tam będzie wyjaśnione to grze, czemu tak nazwałem naszą postać. Więc zapraszam do oglądania. Środa, Postal dwa. Wielko, bardzo rage'owy odcinek, ponieważ nie wiedziałem, jak włączyć głupią mapę w Postalu i dlatego chwilkę tak przez dwadzieścia cztery minuty łaziliśmy, co, co, gdzie tu iść, gdzie tu iść, gdzie tu iść. Mieliśmy tego jednego questa, ale nieważne, zapraszam do oglądania, bardzo fajny odcinek, życie mój, moje wkurzenie, wkurzenie jest bardzo fajne. E, tak, następnym e, czwartkowym jest Mass Effect dwa, odcinek siódmy, bez tytułu niestety, e, lecz tu jest z Bindem Solusem, jak dobrze pamiętam coś, chyba mm, włączenie wentylatora, czy coś w tym stylu. Jest sześć wyświetleń, no ciutkę mniej, zawsze jest na Mass Effect jest mniej wyświetleń niż na tych. Następny dzień, czyli piątek, G T A San Andreas, yy, kolejny odcinek, K R Swag. O, tu zapomniałem wpisać numer kursu, drugi odcinek. Yy, I właśnie z G T A San Andreas będzie ukazywane się dwa razy, poniedziałek i piątek. I tutaj zaraz wam opowiem o tygod-, yy, planie tygodnia. O tak, planie tygodnia. Tutaj przejdziemy do informacji, albo jeszcze przejdźmy do dyskusji. Zobaczymy, czy coś jest. O, jest, patrzę, jest. Yy, gratuluję pierwszych pięciu, pięćdziesięciu widzów i widzę, ile, i życzę stu tysięcy widzów. Dziękuję, Bora Games. Dziękuję bardzo. Tutaj jakaś mucha, spadaj mucho, wynocha. Tutaj w, w informacjach nic się zmieniło, oprócz tego, że tutaj muszę zmienić. I tu, tutaj nie patrzę, ja to tutaj piszę, ponieważ to będzie całkiem co innego. Będzie tak, poniedziałek, mas, nie poniedziałek, poniedziałek G T A San Andreas, wtorek Fable The Lost Chapter, Chapter czyli zapomniane opowieści, yy, środa Postal dwa, czwartek Mass Effect, piątek G T A, yy, sobota będzie to E, urodziny kota, żartuję, będzie to ten. Sobota będzie to Jezu, który nazywa Fable, jeszcze jeden odcinek Fable'a. Niedziela tygodnik i jutro, a czy dzisiaj, tak jak to oglądacie, bo to wczoraj, a wy to oglądacie jutro, czyli dzisiaj. No wy to oglądacie w niedzielę, gram to w sobotę. Jeszcze y, po tygodniku będzie jeden odcinek, taki się odcinek, tylko taka pokazówka gry y, Dragon Dungeon Dragons Neverwinter, tak, Dungeon and Dragons Neverwinter. Ja w to gram, jedną postacią mam już y, osiemnasty poziom i stworzę drugą postać, na której wam pokażę ciutkę grę, pewnie ją znać, ale pokażę ją y, z mojej strony, mój, mój komentarz do tego, jak ocenia moja recenzja tej gry. Więc no, tutaj macie jeszcze raz, mówię, Skype'a, do którego serdecznie was zapraszam, wszystkich akceptuję. Tutaj są y, dwa aski, mojej dziewczyny i mój, na którego teraz przejdziemy. Tutaj, to jest mój ask, nie ma tu odpowiedzi, na razie daliście mi kilka odpowiedzi, te trzy są od mojej dziewczyny, nie, to te trzy są moje, cztery od mojej dziewczyny, to jeden z nami komputer, albo ktoś inny, nie wiem, kto to mógł być. Never mind, ja tutaj nie odpowiedziałem, jakby co to nieprawda. I tutaj ktoś zadał mi pytanie, czy kanał Fatality V trzy na YouTube jest spoko. Tak, jest bardzo spoko. E, jeszcze raz polecam. Dobra, zamknijmy sobie już, albo zostawmy. Przejdziemy teraz do polecanych kanałów. Tutaj ich, ich już nie mam. Są gdzie indziej. Tak. Yy, ze starą zasadą kobiety mają pierwszeństwo. Przejdziemy do kanału, ojej, przejdziemy do kanału yy, Aniki osiemdziesiąt osiem. Tak, jest to dziewczyna, która nagrywa z gier. I jest naprawdę bardzo dobra. pięćdziesięciu widzów tak jak ja. I naprawdę szczerze kanał polecam. Tu macie jej sprzęt jaki ma, jakby ktoś chciał mieć taki jak ona. No ma nawet dobry procesor i wszystko fajnie. I tę kartę samą graficzną jak ona. Yy, więc zapraszam bardzo na jej kanał. Pokażę jeszcze filmy, ma dużo wyświetleń, jak widzicie. I zobaczmy jej filmy. Tak, patrzcie. Filmy ma, tutaj ma z gry y, Let's Play Cogiton. Nie znam tej gry za bardzo. Tu jakiś, też tu też Cogiton. W ogóle to jest Cogiton. Wszystko jest to Cogiton. To jakieś stare, nie wiem, co to jakieś pięć lat temu, pięć lat temu, więc, więc nieważne, tego nie, na to nie patrzymy. To jakiś jest koncert czegoś jest, nie znam tego zespołu. Yy, I tutaj, tu zaczął się jej kanał tak właściwie, od tego filmu. Patrzcie, to jest yy, The Walking Dead, to jest ten dni. I tutaj zaczął się jej kanał. Patrzcie, ile ma wyświetleń. Tu ma nawet po polsku, jeżeli ktoś chce zobaczyć po pol-, spolszczenie tej gry, zapraszam bardzo serdecznie, ponieważ jest po polsku. No, to tak, zapraszam na jej kanał bardzo serdecznie, jeszcze raz, mówię to, powtarzam cały czas, ale zapraszam. Przejdźmy do kolejnego kanału, jest to kanał ManiekPoland. Ma on dwieście czterech, dwieście czterech widzów. Yy, tutaj nie ma zbyt wielkiego opisu, ale czasami takie malutkie też wystarczy, ale wolę, jak jest więcej opisane, to ładniej to wygląda. osiem tysięcy wyświetleń, spoko. Filmy różnorakie, tam vlogi, yy, specjal dwieście widzów pod tytułem Hater Franek, vlogi, yy, wywiady.
Yy, moja biblioteczka gier, jest moja biblioteczka gier. Głównie są to właśnie vlogi, jak widać. Znaczy, tu ogółem pokazuję właśnie gry, tu są jakieś, jakaś recenzja jest krótka, jakiś vlog z gry, wyniki konkursów, więc są konkursy, jak widzicie, jeździć na jakimś motorze lub nie wiem, na skuterze. Nie wiem tego. Mhm. Dobra, to nie wiem, tego vlogu nie będę sam patrzył. Zapraszam was do obejrzenia samemu. Każdy mnie pisze na Skype'ie, jak zwykle. Kiedy nagrywam, trzeba mnie napisać na Skype'ie. Kolejny kanał Krystian dwadzieścia trzy W. Wejdźmy tutaj do stronę główną. E, tak, dwieście siedemdziesiąt sześć widzów. No, całkiem nieźle, całkiem nieźle. E, wejdźmy teraz do jego filmów. Filmy tutaj e, różne let's playe, Tom Clancy, Splinter Cell, unboxingi, informacje o moim kanale. Kanał zaraz opowiem o tym kanale. Tutaj podziękowanie za tylu widzów. No głównie są to unboxingi. A czy wcześniej były unboxingi, teraz są let's play. E, tak. Powiem teraz tego drugiego kanale, zapomniałem tego włączyć, wiedziałem coś zapomniałem. A, ma swoją stronkę i Twittera. E, o właśnie, to. To jeszcze muszę sobie włączyć. Włączy się czy nie? Włączyło się. To jest kanał Inter od Krystiana. Więc teraz już wam to bardzo, bardzo polecam. Yy, tu on nie ma żadnych filmów jeszcze. Znaczy ma same intra, nawet yy, pokażę. Bierzemy sobie, no weźmy sobie to. To jego starsze, zobaczymy jego intro. Zobaczcie sobie. No, dobrze. Widzicie kawałek tego intra, że kawałeczek ze snajperką. No, intro bardzo fajne. Jeżeli chcecie intro, można go pisać yy, na, na skrzynce pocztowej na YouTube. On ma tam jakieś wymogi, chyba osiemdziesięciu, yy, osiemdziesięciu widzów przynajmniej trzeba mieć. Yy, no, więc musi mieć tyle widzów. Oczywiście ja miałem, bo ja, ja się z nim koleguję, to ja mam ciutkę mniej, ja mam pięćdziesiąt cztery i mi też zrobił takie intro. I niedługo je zobaczycie. Dobra, zamknijmy to. Więc jeszcze raz mówię, zapraszam na jego kanał, a także na jego nie fanpage, czyli jego stronkę, którą on ma. Zamknijmy to, przejdźmy do kanału DrzeziGames. Mój taki, taki jakby kolega, on zaczął teraz działalność na YouTube niedawno, więc tu ma mało widzów, ma jakiś taki zwyczajny baner, nie ma awataru, lecz nagrywa mm, ten filmy z Grida dwójki, a także z Tomb Raidera. Naprawdę polecam, bo są, to najlepszego Tomb Raidera, bo naprawdę filmy są bardzo fajne, głos ma bardzo przyjemny, więc na pewno wam się spodoba. Tak. Tu zobaczmy jeszcze, jakie ma informacje, czy nie ma żadnych informacji, nie ma. No to jeżeli to Jazzy oglądasz, polecam ci napisać jakieś informacje. Dobra, wejdźmy teraz na mój kanał z powrotem. Tutaj.
To chyba na tyle. Powiedziałem wam wszystko. A, jeszcze powiem wam parę rzeczy na temat gier, jakie ostatnio sobie kupiłem. Ostatnio byłem w mieście, zakupiłem sobie y, dwie gry, tu zaraz przeszukuję sobie jedną rzecz. Dwie gry. Jedną grą jest Heavy Rain za pięćdziesiąt złotych. Udało mi się znaleźć Heavy Rain za pięćdziesiąt złotych. Jest to Movie, Movie Edition, czyli mogę używać tego kontrolera, tego jakieś tam bonusem dodatkowe. I jeszcze w paczuszce znalazłem coś takiego. Jest to ten taki ptaszek, który jest na okładce i go trzeba samo sobie złożyć. Podczas instalacji pokazać jakiś tutorial, żeby sobie go złożyć. No i on tak wygląda, pokażę go szybciutko. O. Nie wiem jakim sposobem, ale udało mi się go złożyć, więc jest bardzo dobrze. A drugą rzeczą, jaką yy, zakupiłem, jest to preorder G T A cztery, yy, G T A pięć, przepraszam. Jest w nim taki mm, plakacik, jakbyście mogli, poczekajcie. Pokażę go zaraz. Nawet. Tak, patrzcie. To nie chcę przygotować tej gry, ale pokażę wam teraz szybko te gry, jakie mam, żeście widzieli, co mam. Jest to właśnie Heavy Rain Movie Edition, yy, tu piszę Movie Edition. Gra cała w polskiej wersji językowej. Tutaj jest informacja o tym, że można używać kontrolera ruchu Move. Tutaj mam płytkę z U F C, a nieważne. Tutaj mam właśnie tę całą książeczkę i takie rzeczy. Naprawdę gra bardzo fajna, polecam każdemu. Nawet dostałem nagrodę za najbardziej filmową grę roku. No, dlatego tutaj odkładam i tutaj mam, patrzcie, preorder G T A pięć. Kupiłem sobie preorder G T A pięć i nagrodę dostałem y, plakat, który plakat leży tam, a tam, tam leży plakacik, tam. Nie pokażę go, bo nie chcę, nie chcę bardzo mojego pokoju pokazywać, kiedy, może kiedyś go pokażę w jakimś specjalu. Ale na razie nie, niech tak zostanie. On tam leży. Teraz pokażę wam nawet, jak plakat wygląda. Plakat wygląda e, następująco. Z jednej strony jest e, jeden z trzech bohaterów G T A pięć, tylko że plakat jest taki, że on, ten gościu stoi tak, a nie tak. Tak, a z drugiej strony jest pani policjantka. Tak. No. Tutaj i ja po to sobie to kupiłem, żeby mieć ten plakacik głównie i żeby mieć potem zniżkę dwadzieścia złotych, tak jak po to kosztuje dwadzieścia złotych. I potem jest zniżka podczas zakupu y, gry podczas premiery. Będę miał dwie dychy taniej, fajny plakacik, y, duży nawet jest, bo jest gdzieś, no taki całkiem spory jest ten plakacik, więc nie, nie wiem dokładnie ma, ale ma metry, może, może mieć nawet metry, może ciutkę więcej. Jest strasznie duży, będzie wisiał sobie tam, tam gdzieś nad łóżkiem czy coś. No, także to jest tyle, powiedziałem o tych grach i jeszcze powiem jedną rzecz, będę miał grę, yy, albo zacznijmy od tego inaczej. Chciałem nagrać dla was G T A pięć, ale co? G T A pięć jest tylko na konsolę PlayStation, na PlayStation, na X-, Xboxa. Za rok gdzieś będzie dopiero na Play, na, na P C-ta, dlatego no, może kiedyś nagram, ale raczej nie będę kupował, kogoś sobie pożyczę, bo nie chcę mieć dwóch egzemplarzy G T A w końcu, ale za to dwudziestego sierpnia jest premiera Saints Row cztery. Tak, grę dostanę od mojej dziewczyny No tak myślę przynajmniej, że mi kupi. Dostanę i ona jest na peceta. Dostanę tą grę, wszystko fajnie. Trochę serię zmniejszymy na moim kanale i będziemy cisnęli tego Saints Rowa. Postaram się jak najszybciej nagrać tego, że może być nawet i pierwszy, choć pewnie mi się to nie uda, bo jakiś wielki youtuber wyrenderuje to w sekundę i nie będę pierwszy. Ale postaram się być bardzo szybko, bardzo szybki i nagrać i szybko wrzucić na YouTube, żeby dużo osób zobaczyło to. No. Także Saints Row cztery dwudziestego sierpnia jest już przewidziany na moim kanale, na pewno, mogę nawet dziś napisać na kanale, obiecuję wam na słowo, że gra ta będzie na moim kanale na sto procent. Tak, dzięki za oglądanie, to już jest tyle, powiedziałem o wszystkich grach, o wszystkich kanałach, o wszystkich informacjach, więc trzymajcie się, cześć, do kolejnego tygodnika, ja jestem Sharpix i yo!